To witam Państwa na konferencji przedmeczowej przed spotkaniem, które zostanie rozegrane w ramach 24. kolejki drugiej ligi pomiędzy drużynami ŁKS 2 Łódź i Hutnikiem Kraków. To spotkanie będzie rozegrane tutaj na Stadionie Króla 18 marca, czyli w najbliższy poniedziałek o godzinie 18:15 początek tego meczu. A z nami jest trener rezerw ŁKS-u, czyli pan Marcin Pogorzała. Trenerze, wydaje się, że druga drużyna ŁKS-u jest na dobrej passie, ma ostatnio dobry czas, czyli wygraną ze Stomilem i remis z KKS-em Kalisz. Jak nastroje przed tym spotkaniem?
Nie wiem, czy to już można nazwać dobrą passą, ale na pewno mam nadzieję początkiem takiej dobrej passy, może tak. Na pewno nastroje są dobre i ta energia pewnie po tych meczach dobra, natomiast też przede wszystkim to, co mnie cieszy, to bardzo dobry mikrocykl prawie już za nami. Została nam jedna jednostka jeszcze w niedzielę, jutro jest dzień wolny, natomiast te ostatnie 2-3 dni to była naprawdę ciężka i dobra, dobra praca przez drużynę wykonana. I to trochę pokazuje, że chyba ten mecz w Kaliszu nie był jakimś dziełem przypadku, tylko faktycznie ta dyspozycja jest coraz lepsza, co jak sobie powiedzieliśmy, fajnie jakby się przełożyło na kolejne punkty w poniedziałek. Nie wiemy, czy tak będzie, bo tego nigdy w piłce nie można być pewnym, ale wierzę, że jeżeli nawet nie w poniedziałek, to że po prostu w kolejnych meczach ta dobra praca, którą zawodnicy wykonują, po prostu zaprocentuje, więc nastroje są dobre i w kontekście następnego meczu, takie jak zwykle, chcemy zdobyć punkty.
I oby tak zostało. To teraz Państwa poproszę o pytania do trenera.
To ja zapytam, na co trzeba zwrócić szczególną uwagę w kontekście przeciwnika. Na co wy będziecie zwracali szczególną uwagę, a czym będziecie chcieli Hutnika postraszyć?
No wiadomo, że wszystkich kart nie odkryję, natomiast muszę powiedzieć, że tego Hutnika dopiero poznaję. W pierwszej rundzie nie miałem okazji przeciwko nim, ja jako trener prowadzić drużynę, natomiast no wiem, że to był bardzo wymagający mecz wtedy dla naszej drużyny, a też od kilku kolegów, trenerów drużyn drugoligowych mam naprawdę dobre opinie na temat tej drużyny, więc na pewno my musimy się też przygotować na wymagający pojedynek. Jest tam dużo jakości, grają w określony sposób i mam nadzieję, że to będzie piłkarski mecz, a w takich meczach czujemy się chyba, sądzę, lepiej i jeżeli on będzie otwarty, no to będziemy chcieli oczywiście po pierwsze przede wszystkim zabezpieczyć się przed tymi atakami przeciwnika, których się spodziewamy, które tutaj będą następować i dużą ich ilością, tak to określmy.
I też swoim odpowiedzieć. Natomiast chociażby fazy przejściowe mogą być w tym meczu też kluczowe, bo jeżeli będą dwie drużyny dobrze zorganizowane, no to czasem w tej dynamice meczu, w dynamicznych sytuacjach mogą wydarzyć się te najważniejsze z punktu widzenia wyniku sytuacje i pod tym kątem się przygotowujemy, między innymi oczywiście.
Przygotowania drugiej drużyny to zawsze jest jeden czynnik, który może to wszystko zakłócić. Czy już z trenerem Matysiakiem macie poustalane ewentualnie, kto z tej pierwszej może spaść do was? Czy jak kiedyś mówił trener drugiej drużyny Legii, że on chce jak najmniej tamtych, bo on lubi pracować ze swoimi i oni wiedzą, co mają robić, a jak przychodzą ci z pierwszej drużyny, to tylko przeszkadzają.
Nie, to tak na pewno nie powiem, bo tutaj tak to nie wygląda. No po pierwsze, ta nasza praca, wywodzimy się obaj z akademii. Myślę, że te pomysły są dość podobne, sztaby też tutaj są, że tak powiem, zmieszane, więc sądzę, że ta praca jest na tyle zbliżona i te założenia są na tyle zbliżone, że ci zawodnicy nie będą mieli większych problemów z przejściem pod takim kątem przede wszystkim taktycznym, czy to jeżeli chodzi o założenia. Wiadomo, że jakiś aspekt mentalny do tego dochodzi, ale tutaj raczej też większych zastrzeżeń zazwyczaj nie było. Ja też tych zawodników w większości, powiedzmy, znam, z którymi mam styczność schodzącymi dzisiaj z pierwszej drużyny, bo niedawno jeszcze z nimi pracowałem, więc tutaj też tego problemu nie ma. Nie mamy jeszcze ustalonego do końca jakby konkretów, nazwisk, jak długo, jacy zawodnicy na jakich pozycjach mają zagrać. Wstępny jakiś zarys już mamy, natomiast pierwsza drużyna dzisiaj jeszcze ma trening. I pewnie po tym treningu wyjaśni się trochę więcej, więc my jak zwykle jesteśmy gotowi <laughs> na wszystko.
Czy są jeszcze jakieś pytania do trenera?
Dzień dobry. Ja na samym początku chciałbym pogratulować licencji UEFA Pro, bo nie miałem okazji. Chciałbym zapytać też o tabelę trochę, no bo to jest tak wyrównana liga, że wy jednym punktem w meczu z KKS-em Kalisz na chwilę z 8.
Dziękuję bardzo.
miejsca wskoczyliście na czwarte, żeby później skończyć kolejkę na 7. miejscu. To jest faktycznie taka wyrównana liga, że tutaj każdy może wygrać z każdym, każdy może zapunktować z każdym. Tu można mieć jakiekolwiek przewidywania przed meczami, jak się spotkania skończą?
No powiem szczerze, że ja nie pamiętam takiej ligi, w sensie takiej chociażby na tym etapie takiej ilości punktów drużyn ze strefy spadkowej, nie? Czyli tam tak naprawdę no, nikt nie odstaje. Te mecze o tyle dobrze, że wyrównują już się te mecze zaległe, czyli tak naprawdę został chyba tylko jeden w przyszłym tygodniu do rozegrania, jeżeli dobrze pamiętam, chyba Puławy ze Stalą Stalowa Wola. Więc ta ilość meczów już będzie taka sama, będzie łatwiej na to w jakiś sposób spojrzeć, natomiast faktycznie no, Wyrównana ta liga jest niesamowicie, ja takiej nie pamiętam i też przez ten pryzmat po prostu na nią niespecjalnie patrzę, nie przewiduję, nie zakładam jakichś scenariuszy, co musi się wydarzyć i tak dalej, bo to chyba jest bez sensu. Więc tak jak to mówiłem od początku, no nie jest to jakieś tam też czcze gadanie, po prostu patrzymy na kolejne mecze i też nie zakładamy, że mecz na przykład z KKS-em Kalisz będzie dużo łatwiejszy od meczu ze Stomilem i tak dalej, i tak dalej. No po prostu ktoś jest w jakiejś tam lekko lepszej, gorszej dyspozycji, ktoś gdzieś zapunktował na pewnym etapie sezonu trochę lepiej, dzisiaj może to miejsce w tabeli niespecjalnie oddawać, powiedzmy, ich dzisiejszy poziom, czy ten poziom, który my będziemy musieli przeskoczyć, żeby zapunktować, więc no naprawdę skupiamy się na tym najbliższym meczu i dalej nie myślimy, a zobaczymy, co to po prostu da, tak, w najbliższych tygodniach.
Proszę jeszcze o podanie mikrofonu tam na tył sali.
Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Wojciech Maczugowski, Futbol pod lupą. Których zawodników na pewno możemy się nie spodziewać na meczu z Hutnikiem?
A mówimy o zawodnikach, rozumiem, z kadry drugiej drużyny, tak?
Tak.
Nie, nikt nie pauzuje za kartki. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne, no to wiadomo, że Wiktor Kościuk, który no chyba całą tą rundę niestety będzie miał w cudzysłowie z głowy, bo jest po zabiegu i dochodzi do siebie. Raczej pozostałych zawodników mamy do dyspozycji, więc tak jak to tutaj padło już, czekamy też na wydarzenia, że tak powiem, z pierwszej drużyny, na to, jakie przesunięcia będą i wtedy będziemy decydować, bo tak naprawdę dzisiaj już też jestem po rozmowie z trenerem trzeciej drużyny w kontekście meczu trzeciej drużyny i też w kontekście meczu U19 makroregionu, więc tam tych roszad jest dużo i dzisiaj ktoś był u mnie na treningu, jutro może grać w trzeciej drużynie bądź w niedzielę w makroregionie. No tak ta specyfika wygląda, ale no jesteśmy jakby tego świadomi i na to przygotowani, więc myślę, że ani dla nas, ani dla zawodników to nie będzie jakiś problem.
Dziękuję.
Nie widzę więcej podniesionych rąk, także dziękuję Państwu za obecność. Trenerze, dziękuję i powodzenia w poniedziałek.
Dziękujemy bardzo. Dzięki.